Dzisiaj akcja spontaniczna o 16, nie. Zadzwonił do mnie Marcin Motyka i mówi: dawaj Janek, o 16 wpadniesz nagrać to, jak wyglądają OS-y. A ja mówię, do 16 to mamy kilka godzin. No spokojnie zdążysz. Chodzi o to, że niedługo ma się pogorszyć pogoda i to jedyny moment, żebyśmy pojechali i to nagrali. Po drugiej stronie aparatu jest Andrzej Treneiro, on dzisiaj nagrywa, ładujemy dwa e-bike'i pod wypożyczalnią, nasze nie są naładowane, mój nie był naładowany i jedziemy prosto do Myślenic. Dobrze, wjechałem do środka parku, jesteśmy pod Velo Cafe, świeżo otwarta <laughs> knajpa Marcina i spółki. Godzina 16 za 2 minuty. Perfect time. W całym moim życiu zawsze jestem idealnie, zawsze idealnie o czasie. Ale widzę, że nauczyłeś się nagrywać dynamiczne vlogi. Dobrze, powiedz mi, ile mamy tras?
5 odcinków.
Wszystkich 5.
Tak jest.
No, dobra, no to. Myszołów, tak? O Boże. Dreamline! Dreamline! A, wiedział znowu. A, ja to nie chcę tak szybko jechać tutaj. Bałem się. Ja, Marcin, nie chciałem tak szybko tam jechać już. Tam już było za szybko dla mnie. Ale super na analogu.
Tak pedałowanie po Rock Gardenie to... O kurde. Dreamlife. Kurwa. Dobra. Jedź. O. No właśnie. Mi koło spadło. Mi koło spadło. Ale fajnie. Ale fajnie. Uciekło mi przednie koło na dole za ścianką w zakręcie. Kurwa. O kurde. Przecież to na elektryku idzie ciężko.
Ja nie jestem przekonany, czy Dartmoor daje gwarancję na takie trasy.
Takie.
Jak ci się to enduro podoba?
To jest, no, hardcore. To jest bardziej downhill miejscami.
To jest bardziej downhill połączone z cross country czasami.
No. No.
Kurde. Marcin, czy ja mam za tobą jechać? Dobrze. Zjechał. Zapytałem się, czy mam za tobą jechać, bo nie byłem pewien. Nie, bo dojeżdżamy do... Andrzej, jest spoko na dole, możesz jechać.
Bo bardzo ten elektryk to nie pomaga.
Kurde. Kurde. Można się zdziwić w tych zakrętach, one nie są takie idealne. Rodzinny flow.
Dobra, poczekajmy. Poczekaj, poczekaj. Uważaj! To jest trudny odcinek trasy. Uważaj! No, zobaczymy. Chwilę musiałem się zastanowić.
O, ciekawy myk. A. Ja. O, zdziwiłem się. A, dupy dałem. <laughs> Poczekaj, poczekaj. No właśnie, to jest przeskok. Koń, to tak będzie?
Czekaj, nie, przepraszam.
Panie organizatorze, pomylił pan trasę.
Trudny odcinek.
O! No tu to tak niespodzianka. Dobra, Marcin, widzę, że tutaj na widoczki to my nie mamy czasu. Na co wjeżdżamy?
Stróża powiedz.
Stróża.
Tutaj tak.
No.
Ciasno, ale pięknie przygotowane. Trochę pedałowa na początek, ale suchutko robi się. Jeszcze tu jest podparcie. A, to jest właśnie dobra linia. O, na analogu to już wszyscy się jarają. Marcin, bo zostawiliśmy Andrzeja. No jest cienko, jak trochę osób pojeździ. O, enduro to zdecydowanie jest. To fajnie byłoby po czymś takim jeździć na zawodach, ale to pewnie już tak nie będzie wyglądało. O! Dobra, poczekaj, poczekaj Marcin chwilę. To jest trudniejsza, łatwiejsza? Jest trudniejszy, łatwiejszy OS?
Trasa raczej taka pośrodku.
Po środku.
No, to na razie bez wyzwań.
Dobra. Na razie bez wyzwań, tak.
Poza tym rowerem.
<laughs> Aha. Uhu, powiedzmy, że to było takie bardzo spontaniczne. No, tamte zeskoki to bym powiedział, że jak nie wiesz, to ci koło może spaść. Może. O, górna linia lepsza, ale trzeba wiedzieć. O, szersza lepsza, ale trzeba wiedzieć. Dla mnie się robi szybko. O, tu ciekawa linia. O, to było dobre. O, na pewno Andrzeja już nie ma za nami. Brak podparcia. No i kolejny taki mikrodropik. Uuu!
Do góry, a i ładne, ej, ale on wiedział. Dobra, dobra, Marcin, poczekaj. Nie. O kur... I znowu górą. Ogólnie na tych rzeczach dobrze by było. Jo. Koniec? To było chyba kiedyś na zawodach, jak byłem, co ogólnie?
Dokładnie.
Linia. Dobre, bardzo mi się podobało. Nie chciałbym na mokrym jechać. <laughs> Ale było bardzo, bardzo spoko. To co mam powiedzieć, coś mądrego?
No nie wiem, to już...
Nie, no ogólnie to tak, na pewno będą się niektórzy zastanawiali, czy to skakać, czy nie skakać. Jest zapas prędkości, wydawało mi się, że może być na styk, a naprawdę nie trzeba się dużo wybić.
No nie.
Tylko wciskasz, wylatujesz, lecisz lądowanie, nic nie podbija, jest git. Polecam.
Dokładnie tak, początek OS-u czwartego jest taki sam jak początek OS-u drugiego, z tą różnicą, że już nie wpadamy na flow, a na troszeczkę zmienioną starą pucharówkę.
Ach. Ale... Marcin, ty masz pompkę? Ale chopa to, tak, chopa to jest wjazd w ścianę. O, dobra. Co to jest? Ahaha.
Poczekaj. A, bo tutaj... To była bardzo dobra trasa. To była bardzo dobra trasa, bardzo mi się... I powiem ci, że jedna chyba z fajniejszych, na jakich jechałem. Fajnie, bo tam widzę, że dużo porobiliście różnych nowych myków, co nie? Takiej poza tą główną. Bardzo mi się dobrze jechało. Nie, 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 dużo myczków, ale wiesz, nie było czegoś takiego, że widzisz, że musisz czymś mega walczyć, co nie? Że wszystko da się jakoś ułożyć. Tak, żebym się nie zgubił. Tak, żebym się nie zgubił, no i już uciął. A, wiedział, wiedział, którędy. Ja nie wiedział, on wiedział. A, wiedział, wiedział, którędy. Ja nie wiedział, on wiedział. No, na pewno każdy zakręt tutaj wysoko trzeba.
Kamera w zapisie.
A, w zapisie, dobra, czyli działa. Ej, ej, ale to tędy będzie? <laughs> Marcin, ja on site tu jestem. O, tutaj tak ciężko. Super.
O! Andrzej się zgubi. Czekaj. A to już jest koniec? A, to już koniec.
Weź, to się nie zatrzymuje więc.
Dobra, ja się zatrzymałem, żeby się nie zgubił.
Nie, to. Nie ścinam.